Dzień dobry. Pokażę Ci dzisiaj, jak możesz zalogować się do swojego konta doTERRA i aktywować je, aby móc generować swój link rejestracyjny. Logujemy się do swojego konta, podając numer identyfikacyjny I D, który otrzymaliśmy przy zakładaniu konta, bądź swój adres e-mail w tym miejscu i podajemy hasło, które utworzyliśmy podczas rejestracji swojego konta. Klikamy login i za chwilkę znajdziemy się w swoim sklepie na swoim koncie doTERRA. Tutaj w prawym górnym rogu widzicie taką ikonkę z ludzikiem. Klikamy na nią, rozszerza się okienko o kilka innych pozycji i na fioletowym polu jest napis Zmień moje konto. Klikamy w ten napis i otwiera nam się informacja, czy, czy zgadzamy się na to, ażeby zamienić sobie to konto. Tak, zgadzamy się, kontynuujemy, akceptacja i mamy już aktywowane konto, aby móc tworzyć sobie linki rejestracyjne. Jeżeli twój, Twoje konto nie ma tego fioletowego okienka, fioletowego paska, natomiast widzisz na nim zarejestruj nowego członka, to znaczy, że Twoje konto już jest aktywowane.